Po 10 latach od wydania CS:GO Valve postanowiło usunąć boty. Były one wykopaliskiem przeróżnych memów. Wszyscy śmiali się z ich niemożności zrobienia czegoś dobrze. Co prawda były pojedyncze akcje, gdzie jednemu botowi udało się zabić cały team, ale raczej kojarzyły się one z czymś, co nie potrafiło nawet zabić awczącego gracza. Dlaczego więc nowy update, który usunął boty, odbił się takim dużym echem? Przede wszystkim, największym problemem ich usunięcia jest to, że gdy jakiś gracz zostanie wywalony lub wyjdzie, to pozostali gracze nie mają żadnej możliwości wyrównania strat. Wiadomo, to, że masz bota, nie jest nadal kompletnym wyrównaniem utraty gracza, który wyszedł, ale dzięki temu chociaż była większa szansa na ugranie meczu, który już jest utrudniony. Uważam, że teraz, w momencie, w którym nie można przejąć tego bota, gracze, którzy trafią na jakąś toksyczną osobę, będą mieli bardzo ciężką sytuację w grze. No bo w sumie mogą go wywalić i będą mieli spokój, ale z drugiej strony jak go wywalą, to będą osłabieni. Jeden z widzów na moim live'ie, do którego swoją drogą linka macie w opisie, powiedział o dosyć fajnej rzeczy. Można by było zaprosić na przykład jakiegoś znajomego lub randomową osobę, która dołączyłaby do gry w momencie wyjścia innego gracza z gry. Byłoby to fajne, ale uważam, że tylko i wyłącznie wtedy, kiedy dana osoba wyjdzie lub zostanie wyrzucona z gry przez na przykład zadawanie obrażeń teammateom. Bo gdyby taka osoba mogła wbić po wykikowaniu, to ludzie by to po prostu wykorzystywali. Ja osobiście jestem fanem tego, że boty zostały wyrzucone z trybów rankingowych ze względu na to, że bardzo często gram solo mecze i niestety jak trafi się team 3 lub 4 osób, to bardzo często ludzie wywalają tę osobę solo po to, aby mieć bota i móc go przejąć. Jest to mega chamskie i uważam, że za coś takiego powinny być jakieś kary czasowe, no ale niestety CS-a tworzy Valve, a oni raczej czegoś takiego nie dodadzą. Także wydaje mi się, że głównym powodem wywalenia tych botów właśnie jest to, aby uprzyjemnić grę graczom solo. Myślicie, że to było powodem wywalenia tych botów? Jeśli macie jakieś inne pomysły, to napiszcie w komentarzu. No i ja was zapraszam na mojego Discorda i Twitcha. Cześć! Linki w opisie.